Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z przesłaniem kart na miesiąc grudzień. Czyli co też dla raka mają karty, jakie informacje, jakie ostrzeżenia, jakie dobre rady dla znaku raka. Rak i miesiąc grudzień. Rak i miesiąc grudzień. Chyba widać wszystkie karty. Drogie raki, tutaj takie trzy karty mnie niepokoją w tym przesłaniu. Ja bym powiedziała tutaj jakieś przepychanki, um, utarczki, może znalezienie się między młotem a kowadłem. W każdej, w każdym razie w jakiejś takiej sytuacji niekomfortowej, na zasadzie po której stronie macie się opowiedzieć. Może to być dla Was trudne, ponieważ powiedziałabym tak, ja może tak, że jest, będziecie w coś wmieszani i teraz na zasadzie opowiecie się po jednej stronie, będzie źle, opowiecie się po drugiej stronie, będzie, będzie źle. No jakieś stanowisko w każdym razie trzeba będzie zająć i dyplomatycznie z tego wyjść. Tutaj nie ma sytuacji takiej, że da się to przemilczeć, czy też puścić mimo uszu. No w każdym razie jakąś decyzję tutaj trzeba będzie podjąć, stanowisko konkretne jakieś tutaj ustalić. Co więcej karty mówią? Karty mówią też, że będziecie w pewnych sprawach, tutaj karty dosłownie nie mówią w jakich, ale zdani na łaskę czy niełaskę osób trzecich. Czyli sprawy, które będą od Was też niezależne, takie, na które też nie ma, nie macie wpływu, że na zasadzie cokolwiek byście nie zrobili, to tak ta druga osoba jakby zrobi, co ona będzie uważała w waszej sprawie za słuszne. Czyli też takie trochę, no nie, nie tyle, że popadnięcie w łaskę czy nie łaskę, ale tak jak powiedziałabym, zdanie się na, na los, na, na to, Co też inni chcą dla Was, co też osoba trzecia, jakie stanowisko w Waszej sprawie chce podjąć. Tutaj jeszcze karty mówią o kontaktach z mężczyzną, najprawdopodobniej starszym od Was. No nie musi to być dużo starszy, może być dwa lata, trzy lata, może, może dziesięć lat. W każdym razie on będzie taką osobą, która będzie Wam w stanie pomóc. Więc jeżeli będą jakieś tutaj trudne sprawy, niejasne, to należałoby się właśnie o pomoc do takiej osoby zwrócić. Karty też pokazują problemy ze snem, czyli może będzie Was coś martwić. No w każdym razie problemy ze snem mogą wynikać tutaj z różnych, z różnych spraw. No w każdym razie tutaj może też z przepracowania, że człowiek jest tak zmęczony, że nie może spać. Także drogie raki, ja bym powiedziała, przesłanie na grudzień kart jest takie. Dbajcie o siebie, to przede wszystkim. Druga rada byłaby taka, uważajcie, róbcie to, co wy uważacie za słuszne i najlepiej wtedy na tym wyjdziecie. A jeżeli z czymś sobie nie będziecie radziły, radzili, no to jak najbardziej tutaj macie wsparcie w starszym, takim kompetentnym, może autorytarnym mężczyźnie, który będzie Wam w stanie pomóc. To by było tyle, drogie raki. Przesłanie dosyć krótkie, ale myślę też, że dosyć konkretne. Ja życzę Wam udanego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie.